Witam serdecznie na kanale Moje EDC i dzisiaj zapraszam Was do odpakowania. No, odpakowania to po pierwsze, po drugie trochę składania, chociaż ten tytuł tego filmu może jest trochę też na wyrost. No, w pewien sposób będę składał swój bardzo możliwe, że wymarzony nóż, znaczy jeden z wymarzonych, ale bardzo możliwe, że ten, który będzie tym moim najlepszym, najbardziej uniwersalnym, zaspokajającym wszystkie moje potrzeby, wymagania, jeśli chodzi o nóż. Jakiś czas temu, bodajże w ostatnim Q&A, jeden z widzów zadał do tego Q&A pytanie, jaki jest mój wymarzony nóż. Chyba mniej więcej tego ono dotyczyło. No i ja wtedy podałem informację, że to wszystko zależy od... Oj, coś mi tu leci. O, to moje. Dobra. Podałem informację o tym, że moim wymarzonym nożem, w zależności od sytuacji, czyli eleganckim, to będzie Urban EDC F5.5, a jeśli mówimy o nożu takim bardziej wytrzymałym, bardziej takim do pracy, do ciężkiej pracy również, taki powiedzmy nieelegancki, ale taki bardziej wół roboczy, no to takim nożem dla mnie jest Demko AD20.5, w tym wypadku wersja w D2 z rękojeścią z jakiegoś tam FRN-u, GRN-u, no generalnie jakiegoś tworzywa sztucznego. No i wówczas powiedziałem, że chyba idealnym połączeniem byłoby demko w tytanie. No i właśnie coś takiego znajduje się tutaj. Coś takiego właśnie dzisiaj będę odpakowywał. Standardowo naklejka, to pudełeczko takie tuba, że tak powiem, z którą czasami, czy to jest zaklejone? Nie, nie jest. Z którą czasami trzeba się trochę namęczyć. O, dobra. Swoją drogą możecie w komentarzach napisać, co sądzicie o tego typu pudełku. Czy dla Was jest to ciekawa opcja, czy nie? Dla mnie, szczerze powiedziawszy, opcja jest dosyć ciekawa. Przede wszystkim to pudełko zajmuje mało miejsca. <laughs> Więc jeśli zatrzymujecie pudełka, zbieracie je, to tutaj ta pudełka od Demko zajmują bardzo mało miejsca, a są też ciekawe i takie inne, więc dla mnie to jest plus, bo czemu by nie. Klips dla leworęcznych to też możemy sobie od razu odłożyć. Tutaj standardowo informacja od sklepu, w którym tego zakupu dokonałem. No i samo demko, jeden z moich noży będących na mojej liście marzeń, celów, jeśli chodzi o zakupy nożowe, czyli Demko AD20.5, czy też 20.5 w wersji z tytanowymi okładkami. Spójrzmy sobie, jak to tutaj wygląda. Centrowanie idealne, wszystko bardzo fajnie.
Ok, zobaczmy jeszcze tak. Tu, o. No kurczę, no fajny nóż, no co ja będę wam mówił. Przecież gdyby nie był fajny, to bym się na niego nie zdecydował, prawda? Otwórzmy go sobie. Ok. Stal przy okazji 20 CV, czyli to nie jest ta pierwotna wersja tytanowa, która była w stali, przepraszam, 3V, tak? 3V, tak mówią Amerykanie, czyli 3V, tak. A tutaj już mamy tą, nie wiem, moim zdaniem chyba lepszą, bardziej uniwersalną stal to na pewno. Bo 3V co prawda jest bardzo mocna, wytrzymała, ale jest też, nie jest stalą specjalnie nierdzewną. Tutaj od razu porównanie do tej mojej pierwotnej wersji, do tej standardowej wersji Demko AD20.5. Tak to się prezentuje. Rozmiarowo, no to jest identyko, tak? Właściwie wszystko jest identyczne, poza materiałami tak naprawdę. Zobaczmy sobie. Żadnych luzów nie ma. No, Shark-Lock, blokada słynąca z tego, że jest bardzo wytrzymała, chociaż ja nigdy do granicy jej nie doprowadziłem, pewnie nigdy nie doprowadzę, bo sytuacja musiała być naprawdę wyjątkowa, żebym doprowadził ją do granicy wytrzymałości. Do tego świetny klikacz. No to jest, można powiedzieć, idealna kombinacja. W moim odczuciu chyba Shark-Lock na ten moment jest moją ulubioną blokadą, bo i dostarcza zabawę z klikania, tak zwany po angielsku fidget factor, i jest też niezwykle wytrzymała, wygodna też w obsłudze, więc tutaj pod tym względem jak najbardziej jest moim ulubioną. No, wcześniej był Axis Lock, ale z kolei Axis Lock jest jak dla mnie dosyć trudny w serwisowaniu. Jeśli chcemy rozkręcić, rozebrać tam. Tutaj moim zdaniem jest zdecydowanie prościej, więc to też jest taki atut przemawiający za właśnie tą blokadą Shark-Lock. No dobra, w tytule widzieliście, że będziemy składać. Właściwie ja będę składał mój wymarzony nóż i tak, będę składał. Z tego względu, bo od razu zamówiłem sobie do niego klips od Lynch Northwest. Klips typu deep carry, klips tytanowy i zaraz go będę tutaj od razu po odpakowaniu. A zobaczmy sobie, bo w sumie nic jeszcze od Lynch Northwest na moim kanale nie było. Thank you so much for support. Ok, mamy podziękowanie. Zobaczmy, co tutaj mamy. Jest klips kolorystycznie, bo na zdjęciach, powiem szczerze, tam te kolory tak różnie się prezentowały, więc trochę się obawiam, czy to będzie pasować, ale będzie naklejka do pudełeczka. Thanks for your support. Ok, tu mamy dane kontaktowe.
Czy to jest odręcznie, czy to jest nadruk? Nie, wygląda chyba, że na nadruk, ale wyglądający bardzo odręcznie. No tak teraz się przyglądam. A może? Nie, jednak chyba to jest zbyt równe. Dobra, mniejsza o to, ale fajny. Zawsze miło, kiedy twórca podziękuje za zakup. Dobrze, tu jeszcze tak wygląda samo opakowanie. USA made. A, yeah. No dobra, to użyjmy może tego demko. Nie będę ciął USA made. O, tu sobie ten test ostrości jest ostry, ale za chwilę będzie test z kartką, nie bójcie się. Ok. Dobra, teraz jeszcze tak szybkie porównanie. Jak to będzie? Aha, czyli będzie delikatnie krótszy, co akurat dla mnie będzie dodatkowym atutem. Wolę krótsze klipsy. No i oczywiście wolę klipsy typu deep carry. A to jest to, co spadło na samym początku, tak gwoli wyjaśnienia. O nie, to jest też Torx 6. Kurczę, bo myślałem, byłem przekonany, że wszystko jest w Torxie 8, ale już sobie sięgam po moją skrzyneczkę. Okay. A jednak klips jest Torxem szóstką. Tak, to jest to, co spadło. Miałem tutaj przygotowane właśnie do rozkręcania i przestawiając pudełko mi to niestety zleciało i narobiło trochę hałasu podczas nagrywania. Dobra. No, wychodzić. Ok, klips na bok. Jeszcze sobie Loctite'a przygotuję, bo tu widzę, że fabrycznie jest dodany, więc wygląda na to, że lepiej, żeby trochę go tam umieścić. I chyba zrobię sobie w ten sposób, że najpierw dam śrubki. Nie uciekaj. Stój, zaczekaj. Nie uciekaj. Płyta Crazy z Cicha czeka. Coś kojarzy? Z czego to? Kto? No jejku. Kto to ten? Co to za utwór? Czyjego autorstwa? Jak tak, to piszcie. A wiecie co? Może zróbmy taki spontan. Mam jeszcze chyba coś od Pruciaka. Te chyba te mniejsze mniejsze, no jego protektory. To kto pierwszy napisze prawidłowo, z czego był ten cytat, co przed chwilą zanuciłem, To wówczas do tej osoby wyślę to, co mi tam jeszcze od Pawła Pruciaka zostało po ostatnim rozdawnictwie. A zostało, chyba te małe próbki jeszcze mi zostały, więc chętnie ten, a nawet jeśli nie zostały, to po prostu kupię, żeby zwycięzca no, miał tą nagrodę. W końcu ogłosiłem przed chwilą spontaniczny konkurs, no to będzie spontaniczny konkurs. Więc czekam też w komentarzach na wasze odpowiedzi w tym temacie. Dobra, to już mamy. No i jest złożony. <laughs> Dużo roboty tutaj nie było. Jeden upgrade, ale myślę, że bardzo istotny. No i jeszcze na koniec test ostrości. No i tutaj żadnych zastrzeżeń nie mam. Żadnych zastrzeżeń. Mimo tego, że ta głownia jest dosyć gruba, to widzę, że tak samo jak i w tej pierwotnej wersji w D2, o, jak wam się przyjemnie dotknie. Pozwolicie, że sobie będę mówił i ciął. To tak jak w tej pierwotnej wersji ten szlif jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie, cienko wyprowadzony i przez to mimo takiego grubego grzbietu, no to jednak te właściwości tnące są naprawdę dobrze. No i fabryczna ostrość oczywiście też. Żadnych zastrzeżeń tutaj nie mam. Dobrze, to by było na tyle. Przypomnę odpakowanie Demko Knives AD20.5 w wersji tytanowej w stali 20 CV, CPM chyba 20 CV powinien powiedzieć, tak? O dobra, 20 CV wystarczy. Tak jest też na głowni. Ja dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam oczywiście do komentowania, do udzielania odpowiedzi na pytanie, które w międzyczasie wyszło, taki szybki konkurs. No i oczywiście spodziewajcie się za jakiś czas recenzji. Nie wiem, czy to będzie pełna recenzja, czy ewentualnie taka skrócona w odniesieniu do tej wersji, którą tutaj wcześniej miałem, którą już recenzowałem. Więc zobaczymy, jak to zrobię, ale na pewno coś odnośnie tego demko na kanale się jeszcze pojawi. Tyle z mojej strony. Raz jeszcze dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia.